Dzień dobry.
Snowflakes whisper to the ground. Silent streets make no sound.
Oj, jaka choinka. Tak, ale nie wiem, czy taką dużą.
Under the stars, the world
Ojej.
A, za późno!
turns slow.
Ojeju. Do sufitu.
Christmas bells ring, ding, ding, ding.
Ojeju.
Hearts are full, they sing, sing, sing. In the cold, the warmth begins. Christmas bells, let joy
No już jest jedna ozdoba na choince.
in. Candlelight dances on frosted glass. Memories flicker, they hold and pass. A child's laugh breaks the winter hush. Oh, the night, oh, the glow, where the peace decides to grow.
Hej, szczęść Boże, witajcie mili goście na moim adwentowym stryżku. Dzisiaj jest już ostatnia niedziela adwentu i przygotowałam dla Was trochę takiej świątecznej potrawy niedzielnej z manny Słowa Bożego. Trochę sobie tutaj dziś rano zanotowałam i będę się starała z Wami tutaj podzielić tą manną. Pięknie, że jeszcze jest trochę światła dziennego, <laughs> więc nie będzie tak ponuro na tym moim stryżku. I tak będziemy po kolei wędrować przez te dzisiejsze czytania. Ciekawe, bo Kościół nam proponuje dzisiaj to samo czytanie, co już przerobiliśmy z Księgi Izajasza, czyli znowu o tym, jak prorok mówi do króla Achaza, żeby poprosił o jakiś znak dla siebie, żeby wiedział, gdzie jest ta wola Boża i jak ma postępować zgodnie z wolą Bożą. I co by tu dzisiaj dodać jeszcze do tego? <laughs> Pomyślałam sobie, że wiecie, czasami w życiu jest tak, że prosimy o ten znak, prosimy usilnie i tego znaku nie ma przez jakiś czas. I to może być dlatego, że Pan Bóg właśnie lubi się spóźniać. <laughs> W tym sensie, że my to tak odbieramy, że On się chyba lubi spóźniać, bo ja zawsze jak się modlę, to nie otrzymuję natychmiast, tylko po jakimś czasie. A to może być związane z tym właśnie, że Pan Bóg chce nas wypróbować, że chce nas dostroić do tych czystych tonów, tak jak tą strunę w instrumencie.
I przypomniała mi się rada świętego Ignacego z Loyoli, który ma całą taką serię, napisał o rozeznawaniu duchów. I między innymi on mówi o tym, że w czasie strapienia, żeby nie podejmować żadnych ważnych decyzji życiowych, żeby to po prostu przeczekać. I myślę, że taki brak znaków od Pana Boga, tak, to, że my się modlimy o jakieś znaki, tego znaku nie ma, to znaczy, że my jesteśmy w jakimś strapieniu, tak? My się martwimy, no jak to Pan Bóg nam nie odpowiedział, to kiedy nam odpowie, to co my mamy robić, jakie decyzje podejmować. Czasami naprawdę są bardzo ważne decyzje życiowe, po których idziemy albo w prawo, albo w lewo, albo wychodzimy za mąż, tak, czy się żenimy, albo nie, albo no, naprawdę ważne decyzje życiowe, też odnośnie na przykład pracy. I jeżeli jesteśmy w takim strapieniu, że nie wiemy, co robić, a Pan Bóg jeszcze nam wyraźnie nie dał żadnego znaku, to Ignacy Loyola mówi, że w czasie takiego strapienia, żeby nie podejmować żadnej decyzji, czyli przejść w taki stan <laughs> przetrwalnikowy. Czasami jakieś tam nasiona potrafią na pustyni leżeć ileś tam lat, wiecie, kilkanaście lat one mogą w tej postaci takiej przetrwalnikowej czekać, czekać, aż będzie odpowiednia wilgotność, odpowiednie nasłonecznienie i wtedy dopiero nagle ta pustynia zakwita. No ale jak ona, z czego ona zakwitła? Z tego piasku? Ona po prostu ma w sobie mnóstwo tych różnych nasionek, które tylko czekają na dogodne warunki. Więc my możemy też brać przykład z tego, nie podejmować jakichś tam radykalnych decyzji, o, kłócę się z mężem od iluś tam tygodni, to ja po prostu się wyprowadzam, albo niech on się wyprowadzi, <laughs> wystawię mu walizki za drzwi. A tu nie, tu jest strapienie, nie wiemy, co robić. Pan Bóg nie daje nam wyraźnych znaków, więc przejdźmy w tą postać taką przetrwalnikową i przetrwajmy ten czas. I powiem wam, że to naprawdę bardzo dobrze działa. Nie trzeba się szarpać, nie trzeba wchodzić na jakieś fora, tam nie wiem, kobiece, czy jakieś tam inne męskie i szukać tam rady u znajomych, kolegów, czy takich przyjaciół internetowych, bo oni niekoniecznie dadzą nam dobrą radę, raczej <laughs> nie bardzo można na nich polegać. Nawet na takich chrześcijańskich forach, gdzieś tam na Facebooku czy na YouTubie, naprawdę dziewczyny potrafią dawać sobie takie rady, że można komuś taką radą zrujnować życie na zawsze. Więc w czasie strapienia nie podejmujmy żadnych <laughs> ważnych decyzji życiowych. I teraz dzisiejszy psalm, ten sam co wczoraj. Przybądź, o Panie, Tyś jest królem chwały. Więc takie widzicie też właściwie wstrzymanie, oczekiwanie, znowu ten sam psalm. Trwamy w takim natężeniu, naprężeniu, oczekiwaniu. Czekamy na Pana, wzywamy Go i czekamy. Maranata, przyjdź, Panie Jezu. I dzisiejsze drugie czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. I to jest pierwszy rozdział, to jest początek listu, kiedy Paweł właściwie tak się przedstawia, kim on jest, pozdrawia tych swoich adresatów. Wydawałoby się, że to co tu można z tego wyciągnąć, jakie wnioski dla siebie i czym tu się nakarmić. A jednak jest tu sporo takiej treści. Więc tu Paweł mówi na początku: Paweł, sługa Chrystusa Jezusa z powołania apostoł, przeznaczony do głoszenia Ewangelii Bożej. Chociaż Paweł przecież nie był wśród apostołów, prawda? On zobaczył już po zmartwychwstaniu Pan Jezus mu się ukazał. A jednak on uważał siebie za apostoła, za tego, który jest powołany do głoszenia Ewangelii. Właśnie mówi, przeznaczony do głoszenia Ewangelii Bożej, którą Bóg przedtem zapowiedział przez swoich proroków w Pismach Świętych. Więc widzicie, święty Paweł był tym wykształconym Żydem, tak, gdzieś tam u Gamaliela się kształcił w jakiejś tam słynnej szkole żydowskiej, ekskluzywnej. I on znał pisma proroków. On wiedział, że <clears throat> prorocy zapowiadali Mesjasza. I on tu dalej mówi, jest to Ewangelia, czyli dobra nowina o jego synu, pochodzącym według ciała z rodu Dawida.
A ustanowionym według Ducha Świętości, przez powstanie z martwych, pełnym mocy Synem Bożym o Jezusie Chrystusie Panu naszym. I ciekawe tutaj właśnie jakoś tak inaczej jest określony Duch Święty, że On został ustanowiony, Pan Jezus, według Ducha Świętości. Nie Ducha Świętego, Ducha Świętości. Tak wcześniej jakoś <clears throat> nie zwróciłam na to uwagi. Czyli duch, który jest pełen świętości, pełen czystości, pełen światła. I tutaj dalej będzie święty Paweł mówił o tej świętości też. <clears throat> Dalej Paweł mówi w tym liście o tym, że jest posłany do pogan, do wszystkich przez Boga umiłowanych świętych, którzy mieszkają w Rzymie. Łaska wam i pokój od Boga Ojca naszego i Pana Jezusa Chrystusa. I zobaczcie, ciekawe jest to, że adresatem tego listu są wszyscy umiłowani przez Boga święci, którzy mieszkają w Rzymie. Czyli to nie są ci święci, którzy zmarli w opinii świętości, zostali wyniesieni na ołtarze, tak? Ci, którzy już nie żyją. Tu chodzi o tych, którzy aktualnie mieszkają w Rzymie, a są święci. I święty Paweł ich pozdrawia. Także jeżeli ktoś ma wątpliwości, czy można być świętym za życia, to tak, można być. Tam właśnie w Rzymie za czasów świętego Pawła mieszkali święci, święci, którzy mieszkali w Rzymie. I Paweł ich pozdrawiał. A dzisiejsza Ewangelia znowu to jest o tym, o świętym Józefie, tak? O sprawiedliwości, to też już można powiedzieć przerabialiśmy niedawno. A aklamacja do dzisiejszej Ewangelii: oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emanuel, to znaczy Bóg z nami. I tak sobie pomyślałam jeszcze odnośnie tej świętości. Takie pytanie, czy mam odwagę dążyć do świętości, I wiecie, często się słyszę, że ktoś mówi, no nie, ja to nie jestem święty, ja to nie jestem taki święty, a ty jesteś taki święty, tak? A co ty taki święty jesteś? <laughs> I wiecie, takie <clears throat> codzienne teksty, tak, frazy, <laughs> które na pewno słyszeliście, ja też wielokrotnie to słyszałam. I gdyby się spytać, czy Słowo Boże mówi coś na ten temat, no to już święty Paweł, tak, pozdrawia świętych w Rzymie, którzy mieszkają w Rzymie. I przypomniał mi się taki fragment z Pisma Świętego. Świętymi bądźcie, bo i ja jestem święty. To mówi Pan Bóg. I zaczęłam szukać tego, gdzie to zostało w Piśmie Świętym zapisane. I okazuje się, że to było w Księdze Kapłańskiej. Księga Kapłańska, bardzo stara księga ze Starego Testamentu. To był 19 rozdział, gdzie Pan Bóg powiedział do Mojżesza, więc takiego protoplasty, tak, ludu wybranego. Pan powiedział do Mojżesza: mów do całej społeczności Izraelitów i powiedz im, bądźcie świętymi, bo i ja jestem święty, Pan Bóg wasz. Więc widzicie, to już było powiedziane temu ludowi wybranemu właściwie w momencie nadania mu przykazań Bożych. I później zaraz za tym fragmentem Pan Bóg wylicza różne przykazania, które nakazuje tym Izraelitom. Po pierwsze mówi o tym, o szacunku dla rodziców, że powinni szanować rodziców. I tu właściwie to <clears throat> rozwinięcie tam dalej można sobie przeczytać i właściwie nawet według tego też można robić rachunek sumienia, czyli Księga Kapłańska, 19 rozdział. Tam są wyliczone właśnie Boże przykazania, takie szczegółowe. Na przykład mówi jest taki rozdział żniwa ubogich, gdzie Pan Bóg mówi: nie będziesz żął aż do samego skraju pola i nie będziesz zbierał kłosów pozostałych na polu. Nie będziesz zbierał tego, co spadło na ziemię w winnicy. Zostawisz to dla ubogiego i przybysza.
Więc niesamowite, jak Pan Bóg, widzicie, dba tutaj o ubogich, o przybyszów, żeby oni mieli coś do jedzenia, żeby mogli pójść na czyjeś pole i to było obwarowane prawem właśnie Bożym, że biedni mieli prawo zbierać kłosy, które spadły. Nie można było też winnicy tak ogołacać całkowicie, że wszystkie grona zrywać i wszystko tam gdzieś do tej tłoczni zwozić. Trzeba było część zostawić na polu, niech przyjdą biedni, żeby mogli się też posilić. Czy jakiś wędrowiec, który szedł gdzieś tam długą drogą i nie miał co jeść, to mógł wejść do takiej winnicy, jak coś leżało na ziemi, czy gdzieś na skraju pola rosło, mógł sobie z tego skorzystać. Tak Pan Bóg dbał w swoim prawie o biednych. Więc Pan Bóg mówi, ja jestem święty, wy bądźcie też świętymi. Więc tak, myślę, że warto sobie to nad tym podumać w Adwencie, żeby się nie tłumaczyć tak niemądrze. Jeżeli jestem chrześcijaninem, to nie mogę mówić, nie, ja to nie jestem święty. No to po co jesteś chrześcijaninem? Żeby jakoś tam przetrwać, nie wiem, być takim letnim, czy raczej gorącym albo zimnym, bo inaczej Pan Bóg ciebie wyrzuci, tak, ze swoich ust. Tak to powiedział. I więc tak, dzisiejsze pytanie takie do rozważenia, czy mam odwagę dążyć do świętości? Czy mam odwagę? Czy w ogóle myślę o tym, czy o to zabiegam? A jeżeli chodzi o dziękczynienie, myślę, że dobrze by było jeszcze dzisiaj dziękować za to, że Pan Bóg nie brzydzi się z nami przestawać, z nami, którzy dopiero pozbywamy się starego człowieka, tak, dążymy do świętości, którzy jeszcze mamy dużo do zrobienia, którzy się może ociągamy, a mimo to Pan Bóg przychodzi do nas, jest tym Emanuelem, Bogiem z nami. Więc dzięki Ci, Panie, że Ty jesteś Bogiem z nami, mimo że często nasze życie, ta nasza świętość to jest właściwie taka stajenka tylko, ale Ty przychodzisz mimo to, bo jesteś Emanuelem, czyli Bogiem z nami.
Także tyle na dzisiaj. <laughs> Nie chcę Wam za dużo czasu zabierać. Naprawdę powinny być coraz krótsze te vlogi, vlogmasy, no bo wiem, że wszyscy jesteśmy zabiegani, zajęci przygotowaniami do świąt. My będziemy mieli sporo gości, także też mamy sporo jeszcze do pracy. I to wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie. Dziękuję za wszystkie miłe komentarze i tak dalej, i subskrypcje. Z Bogiem, trzymajcie się, pa, pa.